Witam serdecznie, z tej strony Kuchar, a dzisiaj sobie zagramy w The Forest. The Forest to pierwszoosobowa gra horror FPP z silnymi elementami survivalu. Wcielamy się w mężczyznę, który jako jedyny przeżył katastrofę samolotu pasażerskiego. Morze wyrzuca go na brzeg tajemniczej wyspy, która początkowo wydaje się bezludna. I jak wiemy, bohater niczym Robinson Crusoe stara się tam przetrwać, budując różne schronienia, szukając pożywienia, polując. Ale w końcu dowiaduje się, że na tej wyspie nie jest sam, że oprócz niego w dżungli na wyspie kryją się plemiona mutantów, kanibalów. Co z tego będzie? Zobaczymy. Gra to jest moje pierwsze odpalenie tej gry. Szczerze nie umiem się doczekać, aż to zagram. Gra jest, o ile się nie mylę, to chyba z listopada. Tak, z listopada, ale tak, listopad. Ale to jest wczesny, znaczy gra będzie wydana dopiero w listopadzie, ale to jest wczesny dostęp. Od 30 maja mamy dostęp do tej gry. No to co? Zaczynamy. Bardzo podobała mi się muzyczka w menu. Taka klimatyczna. Mam nadzieję, że będzie jakiś tam filmik pokazany na początku właśnie, jak tam była ta katastrofa samolotu, co tam się stało. Może będzie to wytłumaczone. Już dawno właśnie nie spotkałem takiej gry właśnie survivalowej, takiej typowo survival, bo wiadomo, no Infestation survivalowym nie jest. Jest typowo grą, w której nie trzeba przetrwać, trzeba tylko zdobyć broń i się napierdalać na PvP. Co do... O, jesteśmy w samolocie, tak? To jest dziecko nasze? Mamy dziecko. Lecimy. Wszystko jest ok. Tak, Daisy, no niby Daisy już jest bardzo pod survival zrobiona. Jest... O Jezu, co się stało? Fuck and shit. Mały, trzymaj się. O kurwa! Gdzie jest przód samolotu? O fuck. <laughs> My tu gadu gadu, a to kurwa katastrofa. Ja pierdolę, co to jest? Ej, stary, nie jest. Mnie weź se dziecko. O, bardzo dobrze. <laughs> Ja go nie znam.
<laughs> Mały będzie miał spenetrowany odbyt. Czyli jeżeli to dziecko tuliło się do nas, to prawdopodobnie jest to nasze dziecko. Czyli głównym takim wątkiem tej gry będzie uratowanie tego dziecka. O, co tu mamy? Soda, coś tam. No chyba postaram się wyzbierać wszystko, co się da. Myślę, czy będzie zmienić czułości myszki. To chyba już nie ma co do wyzbierania. Może tu coś będzie w samolocie. O, am. O, <laughs> halo. O. <laughs> Dobra, trzeba grać. Ale szczerze liczyłem, że z tym można powiedzieć, nie potworkiem, tym dzikim plemieniem spotkamy się w późniejszej fazie. Czy to były czarne skrzynki? Spotkamy się w późniejszej fazie gry, ale jak widzę, spotykamy się już na początku mogliśmy. Czyli daje nam to coś do myślenia. Co tutaj tyle tego mamy? Ja coś zbieram i wyrzucam. Na chuj takie coś. Aha, zbieram jedno, wyrzucam drugie. Aha, bo to są kamienie. J. No, klikam J. O, inwentory. Tu mam pokazane patyczki. O, proszę. Aha. Czyli kamyczki możemy się bić. Ej, no zabij go. Gdzie jest ten króliczek? Gdzie on jest? Króliczku. Nie uciekaj! Dobra, inwentory. Teraz na poważnie. Bierzemy to do łapy. B. Press to B. W ogień. Aha, czyli możemy sobie tu gdzieś zrobić ognisko. Właśnie nie wiem, czy się rozbijać blisko samolotu, czy daleko, no bo jak się rozbijemy blisko, to wiadomo, że no jednak jakiś schron będzie mały. No ale jest szansa, że te ciule tu przyjdą. Nie, pójdziemy bardziej gdzieś w głąb dżungli, bo z samolotu raczej już nic nie wydobędę. O, co to było? Boję się. Ciu, nie krzycz, nie krzycz. Dobra, rozbijemy się tu. Tu. O, czekaj, zobaczymy, co tu jest. O, może...
Zresztą będzie się ciężko obudować, bo tu jest dziura. No zaraz pomyślę. O, tu coś widzę. Tu mamy jakieś kłody, deseczki. Tam góry. Dobra, rozbiję się tu. Czyli potrzebujemy troszkę więcej. To jest co? Kamień. Nie! Ty chuje. Czy to musimy z każdej strony bić? Uwaga! O, to się przyda. Nie no, chyba na razie jeszcze nie. To jest kamień, a ja nie chcę kamienia. Ja potrzebuję liście, ziomek. Skąd ja mam wziąć liście? Czyli potrzebujemy jeszcze jeden patyczek. No to patyki raczej się bierze... No bo to są kamienie, to nie... O, tu mam chyba patyczek. Nie, weź to. O, patyczek. Stick. To jest patyczek. Teraz musimy zebrać jeszcze dwa liście. Powinno być tak, że jak się to rozcina, to są liście. Ja zaraz gdzieś pójdę, kurwa, i nie będę miał znaleźć tego ogniska. Nie, no to jest kamień. Aj. Ej, pająk, dawaj pająka. No tu był liść, no kurwa. Chyba za daleko. Co to? Nie mam. O, mam zapalniczkę. Dobra, teraz nałóżmy się. Toksyczne, nietoksyczne. Shelter. Teraz musimy pomyśleć, czy domek na wybudowanie. To jest z patyków. To jest taki lepszy. Myślę, czy by ten lepszy nie... O, ten lepszy. W domku da się mieć ognisko? Nie wiem, dobra, na razie postawimy ten domek tu. I teraz musimy zebrać te deski, które przed chwilą... O, mamy jedną.
O, tylko 80 coś jeszcze. Kurwa, latająca deska, no nie wierzę. Czy to jest typowo takie wykonać misję, wybudować domek, przeżyć? Nie no, gierka wygląda dość fajnie. Na pewno trochę przy niej przymaniaczę. 3. Raz. Dwa. Zobaczymy, ile można wziąć najwięcej. Czyli 3 możemy wziąć najwięcej. Tak, tak. Gdzie tą deskę zgubiłem? Czyli po prostu ta gra, no... <clears throat> Trochę mniej jest zabawy, żeby szukać to wszystko. O proszę, tu się... Aha, tu to się już buduje. Czemu ta ściana krzywo? Ja nie chcę tak tej ściany. Kurwa. O, takie dupne drzewo zetniemy. No bo mi się wydaje, albo tych... O, da się. Czyli najlepiej, no co, na początek pościnamy sobie drzewa, no bo co pierwsze trzeba zrobić, to jest schron i to jest chyba najbardziej wiadome. Zabiłem go! Mogę go zebrać? Dajcie mi go. A patyki jeszcze tutaj się ten... Gdzie on jest? Zebrałem go czy nie? No wiadomo, muszę coś jeść. A, czyli za dużo patyków też nie mogę. Tu jeszcze mam jakieś deseczki. Kurwa, to był chyba zły pomysł, żeby zaczynać od tego domku, bo na tym najwięcej czasu chyba stracę teraz. No stracę trochę na tego czasu. Więc wiecie co, ja robię cięcie. <clears throat> I tak jakoś postaram się za 5 minut to włączyć, jak już troszkę będę miał zebrane na ten domek. No i postaram się... O, widzicie? Tam ktoś biegnie. Ej, oni tu... Idziemy się z nimi bić? Uuu! Chodźcie, kurwa, no taki kozak jesteś?
O wy kurwy. Ja mam broń. O wy kurwa chuje. Czyli chyba lepiej z nimi nie zadzierać. Czyli mój domek został spalony po prostu. Znaczy spalony. No. Zabiję ją? Przecież ona dostała tyle ciosów, że powinna szmata paść. Oni coś czuję, że kurwa przyjdą z posiłkami. Mam cię, ty suko. Pyszczyłaś do mnie? Nauczę cię kurwa kultury. No chodź, no chodź. No gdzie uciekasz, szmaciarzu? Nie bawię się. No i mnie kurwa kamieniami biją, a ich piję tasakami i ja umarłem. No pojebane. Może to była jakaś... Rączki małych dzieci! Jeb mnie skurwysyny pobrały, a ja cięcie chciałem. Pobrały, no kurwa, porwały. A ja cięcie chciałem robić. Teraz was kurwa okradnę. Gdzie ja mam iść? Ja chuja widzę tak naprawdę. To się rozwala? Nie. <laughs> Czyli oni kurwa... Control. O, butelka? Na którą tu się... O, tu się sprintuje. Spierdalam stąd. Na chuja ten domek budowałem tak szczerze? Jak oni tak mnie kurwa porwali. Co to jest?
Dobra, nie musisz jej zapalać. Tylko z tą siekierką się bardziej bezpiecznie czuję niż z tamtym tasaczkiem. Ja stąd chcę wyjść. Schizująco. O, jak się przybliżę, więcej widzę. Coś mi się... Słyszę kogoś. O ty kurwo! Drugi raz się nie dam, kurwa. Kurwy synu, tak łatwo. Ty kurwa, chuju, dawaj mi jego szczątki, będę go jadł. <laughs> Ja mam jego nogę. <laughs> Masz kopa, dziwko. <laughs> Zabiłem go nogą. Dźgaj chuja. Inwentory, inwentory, szybko, zmieniamy na toporek. Od niego już nogi nie mogę. O, czekajcie. Mam tu coś. Chuje. A jak mówiłem, że kogoś słyszę, to kurwa... Ale wytrzymałe są skurwysyny. Dobra, spierdalamy. <laughs> Zajebałem mu nogę, to możemy uciekać. Ale to już trochę to przejebane, że od razu na samym początku spotykamy tych ciuli i z nimi już walczymy. Zamiast nam dać się jakoś przygotować, wybudować jakieś chatki czy coś. O. Nie wiem, czy to jest dość dobre wyjście. O, drugą sikierkę mam. Czy to jest podwójna sikierka?
No dobra, może zgasić, chłopie. No zgaś tą że... Jak mu tą kurwa zapalniczkę zabrać? Co tu mamy? Końsy, medyki, zęby, <laughs> nogę. <laughs> Chodźcie, kur... Nie no. Tu jest bardzo poważne. Nie, no zbierz patyczki. Nie, czekajcie, czekajcie. Take. Ja nie chcę go jeszcze jeść. Odłóż go. Czemu mi zaś wzięło tą jebaną tą? To jest lepsze. Prawdziwa sikiera. Czemu ja mam tyle sikier? Co to się kurwa tu dzieje? Jakieś bugi czy co? Dobra, panowie i panie, spierdalamy. Co to jest? Trzeba spierdalać, bo nie ma żartów z tymi downami. No biegnij sprintem, chuju. O, tu jest rzeka. To woda się na pewno nam przyda. Da się pływać? Ja myślę szczerze, <clears throat> rozbił koło rzeki. O kurwa! Ej, chuje, dajcie mi spokój. Bijemy się? Chodźcie, kurwa. Burzysz? Dziwko jebana? Zagramy to taktycznie. Gdzie oni są? O wy kurwa, znienacka mnie. Co, on mnie porwał? Medical, szybko, medical. What the fuck? Przegrałem! Kurwa jego mać. Chujowa gra. <laughs> Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Pozdrawiam was. <laughs>